Wiele konkursów przez różne instytucje, różne ministerstwa. Naprawdę jest sporo takich miejsc, gdzie można się ubiegać o różne dofinansowania. Najczęściej to są środki miękkie. Rzeczywiście tego nie było w pytaniu kolegi radnego Piórkowskiego, ale jeśli miał to po tekście, chciał to powiedzieć, ja powiem wyraźnie i wprost. Też czujemy duży dyskomfort w stosunku do tego, że składamy za mało wniosków do różnych ministerstw, do różnych organizacji, które dysponują środkami takimi grantowymi i zapewniamy Państwa wszystkich, że planujemy to od tego roku radykalnie zmienić i wspólnie z dyrektorami naszych placówek popracować nad tym, żeby żadna nadarzająca się okazja nie była przegapiona. Jeśli pan radny chce za chwileczkę skomentować zdanie typu szkoda, że tak późno, to zgadzam się, szkoda, że tak późno. Jeśli chodzi natomiast o usterki na lodowisku, pewnie oczywiście, jak przy każdej budowie można uniknąć wszystkich usterek, tylko trzeba ich uniknąć.
Bardzo Państwa proszę o słuchanie.
A jeśli chodzi o termin zamrożenia tafli, udzielimy tej informacji na piśmie, bo po prostu nie wiem, trzeba sprawdzić w dzienniku budowy.
Dziękuję. Pan radny Piórkowski, proszę.
Kiedy? 10, o tu kolega dyrektor Marianik odpowiada 10 października.
Ale proszę sprawdzić.
Bardzo proszę, pan radny Piórkowski.
Dziękuję bardzo. Panie burmistrzu, nie chodzi o to, co ja chcę powiedzieć i pan wyprzedza. Akurat tego nie chciałem powiedzieć. A że lubi pan wywoływać swoimi wypowiedziami bądź zachowaniem wesołość, no to bardzo proszę. Natomiast konkursy ogłaszane, proszę państwa, przez samorząd województwa to nie są konkursy raptem pojawiające się. Te konkursy są co roku, tak jak konkursy na opiekę społeczną, tak jak konkursy w zakresie kultury fizycznej i tak dalej. To są te same rodzaje konkursów, jakie ogłasza samorząd giżycki czy samorząd powiatowy. I one dotyczą innych samorządów, jak również dotyczą też organizacji pozarządowych, pożytku publicznego. No mogę jedynie podzielić stanowisko pana burmistrza i ten dyskomfort, no, ale myślę, że z tego powodu pan burmistrz śpi dobrze. Natomiast uważam, że jeśli są z terenu naszego powiatu radni wojewódzcy, a są, to warto też mieć z nimi stały kontakt. Nie tylko w sprawach, powiedzmy sobie, strategicznych dla województwa, ale też w sensie w domyśle samorządu wojewódzkiego, ale też w sprawach szczególnie strategicznych dla naszego powiatu bądź miasta.
Zastanawiam się tylko nad jednym, czy zatrudnienie ponowne na umowę, zlecenie, bo jak słyszałem, nie będzie konkursu do zatrudnienia pana Wojciecha Darskiego, zapewne na podobną stawkę wynagrodzenia jak w zeszłym roku, to jest koszt kilkudziesięciu tysięcy złotych. Proszę Państwa, potrzebą samorządu, zgodnie z definicji ustawy o samorządzie, jest zaspokajanie potrzeb mieszkańców. Więc jeśli potrzeba zaspokajania w tym momencie przekłada się na zatrudnienie PR-a, zamiast, słyszeliśmy, 42 tysięcy złotych na wywiezienie śniegu i dorzucenie tego, no to ja postawię pytanie do wszystkich mieszkańców. Co w tym momencie jest ważniejsze? Czy zatrudnianie na umowę zlecenie PR-a, czy dbanie o bezpieczeństwo mieszkańców, wywożenie chociażby śniegu, to co jest w tej chwili najpilniejszą potrzebą. Ja tylko pragnę przypomnieć, że obowiązkiem samorządu gminnego jest wywożenie śniegu, który został odgarnięty na skraj chodnika przez właścicieli prywatnych posesji. Te wszystkie sterty, pryzmy śniegu, które są, proszę Państwa, na skraju chodnika, to jest obowiązek ich wywiezienia przez miasto. Bardzo proszę, abyśmy jednak w tym roku o dosyć niezaspokajającym wszystkich potrzeb budżecie gospodarniej finansami zarządzali. Dziękuję.
Dziękuję. Czy pani burmistrz? Czy? Bardzo proszę, pan radny Iwaszkiewicz.
Mam wiele pytań, no ale może po kolei.
To przepraszam, to może ja od razu w takim układzie powiem, że po pytaniach pana radnego Iwaszkiewicza, odpowiedziach pani burmistrz zaproponuję państwu przerwę.
Dobrze.
Nie, i pani Marysia. Nie, po prostu nie patrzę na zegarek i już jest godzina 20 minut, stąd ta moja wypowiedź.
Dobrze.
Pan radny Iwaszkiewicz, pani Maria Popieluch i później zrobimy, proszę państwa, krótką przerwę.
Znaczy,
Mhm.
pierwsze pytanie, czy już pani wie, ponieważ były takie publiczne deklaracje, czy może pani nam powiedzieć, że dowóz dzieci na lodowisko już jest załatwiony z pieniędzy miejskich? To jest pierwsze pytanie, ponieważ tutaj rodzice zgłaszają do mnie różne uwagi, ja nie potrafię na to pytanie odpowiedzieć, więc zadaję pani.
Drugie moje pytanie jest takie. Musimy wrócić pamięcią do 14 grudnia, do sesji w tej sali, kiedy głosowaliśmy lokalny program rewitalizacji i wtedy mieliśmy sporo uwag. Chciałem się zapytać, czy już jakiś postęp jest w tym programie, to znaczy, czy on jest uaktualniany, bo zgodnie z tam końcową częścią 306 a 309 punktami program jest takim dokumentem dynamicznym i musi być uaktualniany i myśmy wtedy jako radni, pamiętam, zgłosili wiele uwag, ja sam miałem tam kilkanaście i nie chciałbym, żebyśmy po prostu kiedyś znowu stanęli przed takim faktem, że mamy nóż na gardle i mówimy, no przecież znowu, kurczę, musimy głosować ten program, nic nie zrobiliśmy. Także chciałbym się zapytać, czy już Państwo zrobiliście, jeżeli nie, to jaki jest ewentualnie termin tego, kiedy ta pierwsza, powiedzmy, pierwsze uaktualnienie się odbędzie. I teraz mam jeszcze pytania, co prawda skierowane do Rady Miejskiej za pośrednictwem Gazety Giżyckiej 17 stycznia, ale ja chciałbym, żeby pani burmistrz też odpowiedziała na to pytanie. Wyrwane oczywiście z kontekstu, bo nie będę cytował całego listu. Czy naprawdę masowa wycinka drzew przy ulicy Warszawskiej była zabiegiem niezbędnym, aby zmienić na lepszą nawierzchnię drogi? I drugie pytanie wyrwane z kontekstu tego listu. Dlaczego teren w pobliżu siedziby naszych władz jest tak starannie pielęgnowany i drzewa nie są ścinane, a jeżeli przycinane, to z głową nieomal pieszczone? Kolejne pytanie mieszkańca. Tu sprawdziłem osobiście, faktycznie taki stan jest, jak mieszkaniec opisuje. Cytuję dokładnie tak, jak dostałem na piśmie. Co robi Straż Miejska i jej urzędnicy w celu zapewnienia prawidłowej komunikacji osobom niepełnosprawnym? Zbulwersował mnie szczególnie ten fakt ze zdjęcia. Przysłał mi mieszkaniec zdjęcie. Tydzień od zakończenia opadów śniegu przy tygodniowej odwilży pod budynkiem, który ma świadczyć pomoc i wszelkie usługi rehabilitacyjne i lecznicze osobom niepełnosprawnym, z którego usług codziennie korzysta co najmniej kilkudziesięciu niepełnosprawnych, miejsce parkingowe wygląda właśnie tak. Miejsce parkingowe wyglądało tak, że był znak dla niepełnosprawnych, prawda? I była hałda śniegu. Faktycznie trzeba przyznać, że mieliśmy trudne warunki i no, ta zima dała nam trochę popalić. Natomiast myślę, że tutaj moje pytanie jako radnego będzie takie, czy była konsultacja z wykonawcą tej usługi, bo to ZUK, tak, wywoził ten śnieg? Czy kto jakiś inny? ZUK, tak? Czy była konsultacja, jakie są priorytety wywozu tego śniegu, czyli z których miejsc, z których ulic? Ponieważ wydaje mi się, że w pierwszej kolejności powinniśmy właśnie wywieźć śnieg z tych miejsc, gdzie nie mogą zatrzymać się niepełnosprawni. My jako pełnosprawni to możemy wszędzie postawić sobie samochód i nawet całe miasto piechotą obejść, ale musimy zrozumieć tych ludzi, dla których właśnie te miejsca zostały stworzone, a tam właśnie składowano ten śnieg z ulic. Więc sprawdziłem faktycznie.
Ja przepraszam, przerwę. Który to był budynek, bo ja nie wiem, czy nie...
Więc tak, budynki były dwa.
A,
Ten, w którym jeszcze to jest, to jest budynek na ulicy Dąbrowskiego, gdzie mieści się to stowarzyszenie na rzecz osób z upośledzeniem. Natomiast taka podobna sytuacja była przy przychodni na Wodociągowej. Tylko tam już śnieg już stopniał, to fakt.
Natomiast na Dąbrowskiego tam chyba jeszcze zalega. Tutaj kolejne pytanie od mieszkańca. Nurtuje mnie jeszcze jedna sprawa. Skrzyżowanie Nowowiejska-Świderska. Wiem, że ulica Obwodowa jest w kwestii Olsztyna, ale czy naprawdę władze Giżycka nie są w stanie nic tu zrobić? Dalszą część pomijam. To pominijmy. Kolejne pytanie. Od 2 miesięcy nie ma teletopu. Czy miasto nadal płaci firmie za reklamy, które pojawiają się w kablówce? Wiemy dobrze, że właśnie za tę opłatę był ten program, pieniądze były dość znaczne. Pomijam fakt, że pokazuje się tylko kilka reklam, często przedawnionych. I kolejne pytanie mieszkańca. Dlaczego powtórki sesji Rady na stronie gizycko.pl są zamieszczane z bardzo dużym opóźnieniem, sięgającym nawet jednego miesiąca? Dla mnie jest to celowe utrudnianie dostępu do informacji ze strony urzędu. Nie mogę tego pojąć, iż urząd z takim zapleczem finansowym i personalnym nie jest w stanie sobie poradzić z tak drobną sprawą, jaką jest zamieszczanie materiału wideo na drugi dzień. Jaki jest więc sens reklamowania sesji na stronach telewizji kablowej? Tak. I teraz na koniec chciałbym zostawić takie najbardziej kompleksowe pytanie. Myślę, że zadam to pytanie pani burmistrz, ale myślę, że pani dyrektor Centrum Profilaktyki chciałbym, żeby się wypowiedziała na ten temat. Pytanie mieszkańca brzmi. Prosiłbym o zajęcie się sprawą, jak w temacie wiadomości tego listu. Otóż dyrektor Centrum Profilaktyki i tak dalej, pani Ewa, rozpisała konkurs na prowadzenie zajęć sportowych w ramach działalności centrum. Wczytując się w szczegóły konkursu, łatwo zauważyć, że każdy konkurs na prowadzenie zajęć sportowych ma inne wymagania wobec przyszłych prowadzących wyżej wymienione zajęcia. Dla przykładu podam, że do prowadzenia zajęć z zapasów wystarczy tylko wykształcenie średnie. Natomiast już do prowadzenia zajęć łyżwiarsko-wrotkarskich konieczne jest wykształcenie wyższe z zakresu wychowania fizycznego i trenera łyżwiarstwa. Dla innych dyscyplin siatkówka, piłka nożna i siatkówka i koszykówka wystarczy już tylko instruktor sportu. Zadziwiające jest również, że kandydaci muszą mieć minimum roczne doświadczenie w prowadzeniu takich zajęć. Tak więc młody człowiek po studiach posiadający uprawnienia trenera odpada już na starcie, bo nie spełni wymogów oferty. Wynika z tego, że nie będzie miał nigdy okazji pracować z młodzieżą, no bo skąd ma wytrzasnąć owe doświadczenie w pracy profilaktyczno-sportowej? Kolejna zagadka ujawnia się, gdy otworzy się zakładkę Otwarty konkurs na świadczenie usług w zakresie zajęcia korekcyjno-rehabilitacyjne w wodzie skierowane do emerytów i rencistów. Cytuję: dopuszcza się możliwość umowy z podmiotami prowadzącymi działalność gospodarczą. Dlaczego tylko w tej ofercie, a w innych nie? Może wyda się panu to zwykłe czepialstwo, ale znając realia, oferta pisana jest pod konkretne osoby, które już teraz prowadzą owe zajęcia. To jest sugestia mieszkańca. Ja się do niej nie przyłączam, ponieważ temat nie jest rozpoznany. Natomiast chciałbym powiedzieć, co ja rozpoznałem. Faktycznie jest tak, jak pan czy pani pisze. Wydrukowałem sobie więc tak, sekcja zapasów, wykształcenie co najmniej średnie, co najmniej roczne doświadczenie w prowadzeniu zajęć. Czyli generalnie wystarczy średnie wykształcenie, możemy prowadzić zajęcia. Piłka nożna, bez trenera, bez żadnego AWF-u, bez niczego. Piłka nożna, tytuł instruktora, czyli dosyć nisko. Uważam, że to jest prawidłowo, ponieważ większy wachlarz możliwości.
Siatkowa piłka. Już tu musimy mieć tytuł trenera lub instruktora piłki siatkowej i ukończony AWF. Piłka koszykowa. Wykształcenie wyższe z zakresu wychowania fizycznego lub tytuł, nie, przepraszam, nie lub, tytuł trenera, czyli łącznie.
To nie ja.
Ja też nie. Wykształcenie wyższe.
Może czyjś telefon komórkowy.
Wykształcenie wyższe z zakresu wychowania fizycznego, tytuł trenera piłki koszykowej, czyli wyżej już niż przy piłce siatkowej. No i sekcja łyżwiarsko-wrotkarska. Tu trzeba mieć kwalifikacje takie. Uprawnienia trenera łyżwiarstwa i wykształcenie wyższe z zakresu wychowania fizycznego. I to mnie najbardziej zastanowiło, bo to jest naprawdę bardzo wyselekcjonowana osoba. Ta osoba to po prostu fachowiec pierwszej wody. I jeżeli takiego mamy w mieście, no to należy naprawdę, to jest osoba, o którą należy dbać szczególnie, bo sprawdziłem, proszę Państwa, więc tak. Praktykujących trenerów łyżwiarstwa, których dzieli się na trenerów łyżwiarstwa szybkiego, short tracku, łyżwiarstwa figurowego i hokeja na lodzie, jest około 20 w Polsce. A przypomnę, że to nie są zajęcia trenerskie dla jakichś wyspecjalizowanych zawodników, tylko zajęcia profilaktyczne dla młodzieży. Tak, czyli taka rekreacja. Oczywiście trener łyżwiarstwa jest to stopień po instruktorze sportu, po instruktorze łyżwiarstwa i następnie jest trener łyżwiarstwa szybkiego drugiej klasy, bo zakładam, że chodzi o trenera łyżwiarstwa szybkiego. Więc moje pytanie jest takie. Z czego wynika takie zróżnicowanie kategorii? W zapasach